Dzień dobry kochani, witam Was w pierwszym vlogmasie. Bardzo mi miło rozpocząć ten jakże miły, najpiękniejszy okres w roku. Dostałam bardzo dużo pytań, czy w tym roku będą vlogmasy, czy jednak nie. Postaram się, żeby były regularne. Niestety na pewno nie uda mi się publikować codziennie, nagrywać i publikować, ale mam taki zamiar, mam w planach, by przynajmniej filmy pojawiały się co drugi dzień. Także myślę, że to też nie jest złe. Także myślę, że Was ta wiadomość ucieszy. Będzie bardzo dużo inspiracji, to znaczy mam taką nadzieję, że w tych filmach Was zainspiruję, że pokażę Wam dużo pomysłów na święta, dużo pomysłów na prezenty, dużo w ogóle, może jakiś świąteczny makijaż, pomysłów mam dużo. Problem jest z realizacją, bo wiadomo, że to jest też czas, kiedy ja bardzo dużo pracuję, mam kilka ślubów, mam kilka zleceń, eventów, ale obiecałam sobie, że się postaram, że będę nagrywać, się zorganizuję, bo samodyscyplina tutaj jest bardzo ważna, żeby cały dzień nagrywać, wieczorem montować i publikować dzień później. Uwierzcie mi, to jest nie lada wyczyn, ale jest to taki czas, kiedy dużo się dzieje, jest o czym mówić, jest o czym opowiadać i mam nadzieję, że właśnie takie publikacje co drugi dzień Was ucieszą. Ja przed chwilą skończyłam malować moją e, pierwszą w tym miesiącu pannę młodą i makijaż wyszedł cudowny, a panna młoda miała sześćdziesiąt pięć lat. To był jej pierwszy ślub, czekała na niego bardzo długo, to było bardzo emocjonujące. Zrobiłam jej oczywiście makijaż taki liftingowy, bardzo się sobie podobała, ale nie zgodziła się, bym zrobiła jej zdjęcie i to nagrała. Jak najbardziej się z tym zgadzam i muszę to uszanować. Tym bardziej, że powiedziała mi, że już i tak czuje się śmieszna, można tak powiedzieć, ridicola, że bierze ślub w takim wieku, ale robi to ze względu na bezpieczeństwo swoje i swojego męża i bardziej takie, takie sprawy biurokratyczne, gdyby cokolwiek się stało. No, smutne jest to, że trzeba też o tym myśleć, ale to też są rzeczy ważne, więc wiecie, moimi klientkami bardzo często są kobiety po czterdziestce, po pięćdziesiątce, w tym przypadku po sześćdziesiątce, niekoniecznie zawsze dwudziestolatki, tak jak to na Instagramie widzimy, młode nastolatki czy dziewczyny po dwudziestce, które mają taką piękną, cudowną skórę i te zdjęcia wtedy wychodzą piękne. A wiadomo, że już jak cera no nie jest idealna, już ma tam jakieś tam pierwsze oznaki, pierwsze oznaki, już jakieś tam, wiecie, oznaki starzenia, to no, na zdjęciach to tak nie wygląda idealnie, ale przed i po różnica była i podobała się sobie bardzo i to jest dla mnie największa radość. Mam teraz e, wszystko do sprzątania, pędzle do mycia, bo kto marzy o pracy makijażysty, ten nie wie, że są też takie części tej pracy mniej przyjemne, jak właśnie dezynfekcja palet, dezynfekcja rzeczy, yy, czyszczenie, mycie pędzli. I dzisiaj przetestujemy sobie wreszcie ten mydło Protex, które dostałam z Polski. Czy one faktycznie jest takie fantastyczne, jak mówią, wiralowe. Mam też bardzo dużo paczek, które muszę rozpakować. Tutaj też mój mąż, yy, ta półka jeszcze się tak chwieje, zobaczcie, ona. Obrócimy ten aparat. Ona jest do przykręcenia, ale w miejscu, w którym stoi, nie możemy jej przykręcić, bo tutaj mam do zapalenia światła z tyłu kontakt. I no jest z tym problem, nie przemyśleliśmy tego tak dobrze, no ale ona z czasem zaczyna się przychylać tak do przodu. Tu miałam fajnie poukładane wszystkie podkłady i niestety musiałam to stąd ściągnąć, bo te podkłady są bardzo, bardzo kosztowne i obawiałam się, że jak spadnie i mi się potłuką, to po prostu to by była tragedia. Mam tutaj paczki pierowe, które czekają na swoje otwarcie. Dostałam też paczkę nową od Basic Lab. I mam tutaj super nowości do włosów, yy, stymulujące serum przeciw wypadaniu włosów, aktywator stymulujący wzrost włosów, yy, stymulujący peeling też przeciw wypadaniu, yy, szampon, naprawdę super paczka, mój mąż bardzo się z niej ucieszył. Mam tutaj nową biżuterię, o której Wam opowiem w kolejnych vlogmasach z Glamis. Już yy, używam tą biżuterię, bardzo lubię. Mam też kalendarz Pixi. Kalendarz Pixi, pierwszy kalendarz yy, adwentowy. Mój pierwszy kalendarz, który dostałam w paczce Pierre. Zazwyczaj sobie sama kupowałam, także to jest moment, żeby teraz otworzyć tą paczuszkę. I mamy tutaj jedynkę, zobaczcie, jak on się ładnie prezentuje, Pixi. I będziemy sobie stara- będziemy się starać otwierać razem. I w pierwszej mamy płatki pod oczy, jaśmin i witamina A. Super, bardzo lubię, mam całe opakowanie płatków pod oczy z Pixi, także będziemy sobie razem otwierać też kalendarz i bardzo dziękuję Pixi za tak cudowną paczkę i miłą. Muszę wreszcie poukładać kosmetyki z Aura Sun, które już stosuję, uwielbiam i na pewno będę miała jeszcze inne panny młode, które mają bardziej takie, wiecie, suknie ślubne wydekoltowane i będziemy próbować, nie wiem, bo nie testowałam tego na nich, ale zobaczymy, może zrobimy taką małą próbę, bo ten produkt, Jezu, jak to pachnie, jak ta paczka pachnie przed cynamonem. Ten produkt, o którym Wam mówiłam w poprzednim vlogu, jeszcze przed vlogmasami, rozświetlająco, brązujący, no, balsam do ciała. Uwierzcie mi, czad. Na dekolt, na plecy, na ramiona, na imprezę, na Sylwestra, na cokolwiek. Super sprawa. I używam, mam nogi tak pięknie opalone, bo posmarowałam tą pianką. Aura Sun, pianka samopalająca, cynamon z wanilią, jak to pachnie. I jaką mam piękną opaleniznę na nogach, szok. Także też muszę znaleźć miejsce na te kosmetyki. To tyle, jeśli chodzi o paczki, tak. Tak rozglądam się, co tu jeszcze jest. Nie, chyba już nic.
I tyle. Yy, zaraz Wam pokażę tutaj ten w ogóle kącik, którego nie miałam jeszcze okazji Wam pokazać. Wrzucę Wam wideo, jak wyglądał ten kącik wcześniej. Miałam tutaj taką kanapę, yy, której bardzo mi było szkoda się pozbyć, bo była super. To był taki model design, ale chciałam wreszcie zrobić sobie kąt makijażu, tym bardziej, że dostaję bardzo dużo próśb i zapytań o kursy indywidualne makijażu, więc wreszcie będę miała takie miejsce swoje, gdzie mogłabym z kimś taki kurs zorganizować, gdzie wszystkie kosmetyki mają swoje miejsce, są poukładane, tym bardziej, że tych kosmetyków mam naprawdę sporo. Mój kącik prezentuje się tak, chyba się odsunę. Teraz jest tutaj bajzel, ogromny bajzel, bo niestety malowałam, tak jak mówię. Nie jest jeszcze skończony, bo tam będą jeszcze dyplomy, wszystkie moje certyfikaty i mam ich mnóstwo, nigdy ich nie wyciągałam. Mam też plakaty takie z analizą kolorystyczną, tu, które też chciałabym wstawić. Tutaj mam półkę szuflady z Ikei, bardzo fajne. Tutaj widzicie, jest tych szuflad kilka i tutaj mam poukładane, teraz troszeczkę porozrzucane różne kosmetyki, takie mniejsze, większe na dole, takie do testów też na samym dole. Biurko jest regulowane, też bardzo fajne, bo, czekajcie, bo nigdy, a, bo zależało mi na takim biurku, by była regulowana wysokość. Widzicie, tutaj mogę go podnieść do góry i dać go troszeczkę niżej. Zależało mi na takim biurku, bo kiedy maluję, to to biurko musi być wysoko, żebym nie musiała się schylać, mieszać. Bardzo wygodne. Super jest też ta półka tutaj na wyłożenie takich ładniejszych kosmetyków, ale mam dwie, z jednej strony i z drugiej. I tutaj też fajnie to wygląda właśnie, kiedy możemy wyłożyć podkłady czy coś, tylko najpierw musimy to jakoś przykręcić, przymocować. Krzesło już Wam pokazywałam. Jest też taka, takie regulowane, bo możemy sobie siąść wysoko i kiedy maluję klientkę, to to jest właśnie bardzo wygodne, żeby ona nie była zbyt nisko, żebym się nie musiała schylać, ale kiedy jest mi to potrzebne, czekajcie, bo tu gdzieś jest wajcha, o, to mogę to krzesło obniżyć i obniżyć też biurko, więc to jest super sprawa do nagrywania, do malowania, do... No, to jest taki mój kąt. Jeśli chodzi o lustro natomiast, to chciałam takie do malowania, ale nie tak bardzo dla siebie samej, czyli wiecie, takie mocne światło, bo ja mam super lampę z Newel do malowania. Tu bardziej zależało mi o ta na takim fajnym klimacie, też pod zdjęcia i w ogóle. I nie mogłam znaleźć takiego lustra. Wreszcie na Amazonie udało mi się upolować. To jest bardzo fajne, bo tutaj załączamy i wyłączamy światło, ale też regulujemy to światło na zimne, ciepłe, naprawdę super. Zobaczcie, teraz jest zimne, A teraz jest ciepłe i możemy wyłączyć. Także bardzo jestem zadowolona z tego lustra, tym bardziej, że te lustra takie pod makijaż były bardzo małe. sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, jak się nie mylę, a ja zależało mi na tym, żeby moje, żeby to tutaj właśnie nad biurkiem było duże, by zajmowało prawie całe miejsce i by było właśnie oświetlone z tyłu w taki miękki, delikatny sposób. Bardziej wyglądało jak obraz, ozdoba, niż żeby faktycznie dawało światło. Tutaj mam takie bardzo fajne pojemniki na palety cieni. No, jest tego, tych organizerów mam tutaj mnóstwo. Dużo kosmetyków też do testów. I tyle, jeśli chodzi o mój kącik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać, co o nim myślicie. Ja jestem zadowolona. Mniej więcej to wygląda tak, jakbym chciała. Jeszcze to nie jest do końca skończone, ale już jesteśmy w dobrym punkcie. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Przenieśliśmy się tutaj do salonu, bo <laughs> muszę Wam pokazać bardzo dużo rzeczy. Ja wiem, że okres świąteczny to jest taki, lubicie vlogmasy, myślę, bo czekajcie, bo robię ragu i właśnie um, Bimbi mi się wyłączyło. Już do Was wracam! E, okres świąteczny to taki czas, kiedy e, każdy szuka inspiracji, by zrobić fajne zakupy, fajne prezenty, e, zrobić coś dobrego do jedzenia. I w tym roku chciałabym, żeby te vlogmasy były ciekawsze niż w zeszłym, niż poprzednim, niż w poprzednich latach. Chciałabym, żeby pokazał się bardziej mój mąż, żeby Was zainspirować, żeby się troszeczkę udzielił bardziej. Mam nadzieję, że tak będzie. Wczoraj wieczorem odebrałam e, paczkę z Vinted. Kupiłam mojemu synowi kurtkę. Zobaczcie, jaką ładną udało mi się upolować. Z The North Face. I ona niby nie jest całkiem nowa, bo ona, wiecie, nie była w sklepie, tylko od prywatnej osoby kupiona. I e, ta pani po prostu, która mi ją sprzedała, powiedziała, że e, nigdy jej nie użył jej syn, bo po prostu z niej wyrósł. I ja tak bardzo często dzieciom kupuję rzeczy porządne, oryginalne, dobrej jakości, za dużo niższą cenę. I nie zawsze mi się to udaje. Zdarzyło mi się też, że była w topa i musiałam to zwracać, bo coś nie było oryginalne, ale w tym przypadku naprawdę jestem bardzo zadowolona, bo kurtka jest świetna, mój syn jest zachwycony, tym bardziej, że zapłaciłam za nią jedną trzecią ceny, ale zobaczcie ją z bliska, ona jest jak nowa. No, znaczy nie jak nowa, ona jest nowa, tutaj nic nie jest zniszczone. Zobaczcie, nawet kołnierzyk jest tutaj czyściutki, nowiutki, tutaj też przy rękawach. Jestem bardzo zadowolona, że ma taką super kurtkę. Tutaj mam też światełka, bo w tym roku chciałabym zrobić troszeczkę inną choinkę.
Ale to Wam zdradzę w kolejnym vlogmasie, bo nie chciałabym w tym roku dawać, nie będę tego zdradzać, nie. To będzie w kolejnym vlogmasie, także musicie poczekać, może Was zainspiruję, bo w Polsce robi się choinkę dużo później niż we Włoszech. We Włoszech um, ozdabia się choinki, stroi się choinki, zapala się na różnych placach ósmego grudnia, jest taki uroczysty dzień. Dzień wolny od pracy i dzieci nie chodzą do szkoły. Jest to święto niepokalanego poczęcia Marii Panny. Także jest to takie uroczyste. W Mediolanie na placu y, zapalana jest choinka. Może nam się w tym roku uda pojechać. Muszę zobaczyć, jakie mam plany ósmego. Czyżby to było... No, ósmego mogłabym pojechać do Mediolanu. Może nam się uda zrobić takiego fajnego vlogmasa właśnie, kiedy ta choinka jest tak uroczyście e, zapalana. Pokażę Wam, jak ja ozdobię tą choinkę. Mam coś jeszcze Wam do pokazania, bo przed chwilą była u mnie teściowa i przywiozła mi coś swojego, vintage. To jest bardzo, bardzo vintage. Wiem, że Wy lubicie te moje prezenty od teściowej. Zobaczcie. <laughs> Tutaj brakuje paska, co zna, to znaczy ona mi przywiozła ten pasek, ale ten pasek cały się pokruszył, w ogóle jest naprawdę już do wyrzucenia. Nie wiem, co o tym myślicie? Tu się jakoś to zapina? Ale gdzie? Bo tutaj guziczki są. Czy to się tylko przewiązuje i te guziczki tak o mają wyglądać? Piękny kolor, no na pewno bardzo cieplutka. No to jest ten stary styl. Tutaj mamy futerko. E, ja ją o to nie prosiłam. Nie wiem dlaczego ją, co ją tak zainspirowało, żeby mi to przywieźć. Taki przedświąteczny prezent. Ona ma te wszystkie swoje rzeczy w tak dobrym stanie. Lecz ona ma bardzo dużo takich, wiecie, futer prawdziwych. No to już ma, no. I właśnie powiedziała też mojej córce, że chciałaby jej sprezentować. No ja się cieszę zawsze, kiedy ona mi daje to w prezencie, bo to jest jak nowe. Ona to daje ze szczerego serca i no doceniam. No pięknie to wygląda, powiem Wam. Kolor jest cudowny. Bardzo taki czekoladowy, modny w tym roku, do fajnej torebki. Mogłoby to fajnie wyglądać. I tyle. Widzę, że się strasznie rozgadałam. Dzisiaj to będzie taki bardzo gadany vlogmas. Mam nadzieję, że Wam się to podoba, że Wam odpowiada. Tak. Przenieśliśmy się do kuchni. Robię ragu. Ragu zrobione w bimbi, tak się to nazywa we Włoszech, bimbi, a u nas Thermomix, jak się nie mylę. Mój mąż do mnie dzwoni, dziwne, nagrywam i do mnie dzwoni. Pronto? Ho visto che sono passati i tuoi. Oh. È, è Volpe, adesso chiamo tua mamma, perché è Volpe questa. Non, non, non è genere di Tusia, ma sarà contenta lo stesso. È certo che voleva l'altra, quella me l'ha già fatto vedere quale. Di lei che deve ringraziare. Niente, va bene, volevo sapere solo che... No, sto facendo ragù. Ok, va bene. Ciao. A tra poco. Ciao, ciao, ciao.
I teraz nie wiem, gdzie skończyłam, na czym skończyłam. A, e, Thermomix się to chyba po polsku nazywa w Polsce. To jest to samo, Bimby, bardzo wygodne, lubię, uwielbiam i często używam. Kupiłam, jak się urodził Gabriele, czyli dwanaście lat temu i wciąż mi służy, i kiedyś mi spadł i wciąż mi służy. Naprawdę, to jest coś niezniszczalne. Podobno te nowe nie są takie fantastyczne jak ten starszy model, ale nie wiem, nie jestem pewna. Chciałam Wam pokazać przepiękną kompozycję, którą stworzyłam dawno temu. To był tylko jeden kaktus i był tylko jeden, jedna część taka odpadła mi z tego. Nigdy nie pamiętam, jak się nazywa ten kwiat. E, napiszcie mi, jak pamiętacie. On będzie kwitł. Zobaczcie, już się szykuje do tego, by tutaj pięknie zakwitnąć. O, zobaczcie, ile ma tutaj tych kwiatuszków. I zazwyczaj e, kwitnie właśnie w tym okresie albo na święta. Bardzo lubię, kiedy bardzo mi się podobają te kwiatuszki, są przepiękne. A widzę na zewnątrz e, ogromnego bąka, która mi, który mi zapyla kwiatki. Jaki on jest pracowity, zobaczcie, jak on tam pracuje. No pięknie mi zapylasz te kwiatuszki. Jestem tak zadowolona z nich, one tak pięknie mi kwitną. Przecudowne są. No i to jest w nich fajne, że one wytrzymują mróz, zimno, mimo że dzisiaj mrozu nie ma, jest naprawdę piękna pogoda. Słoneczko, na Guglielmo tam jeszcze jest śnieg, ale u nas słońce świeci.
Dai, due peperoncini, che mi piace.
Questi?
Allora c'è questa, che è la Ora un momento di bella
Ok. Mamma, che belle melanzane anche.
Ecco lì. Ma spinacina o spinaci la cosa? Apro una.
Oh, che bello.
È aromatizzata a, alla vaniglia, non è una, non è quella naturale.
Oh, buonissime. Mm.
Dopo la do anche a lei, eh? Ditemi.
Mm.
Sono le pere volevi tre o quattro pere.
quattro, cinque, quattro pere eh, buone.
Posso darti
Eh.
eh, Abate William
Il nostro figlio adora le pere.
Allora fai la decana, dai, che dai, una bella che
Decana?
Mm-hmm.
gli piace.
Anche quelle mi sembrano belle.
Quella è la William.
Quella è un William.
Queste e due di queste.
È un paio quella lì.
E così le tagliamo.
Questa dici?
Sì? Va bene, due decane e due quelle. No? Sì, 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 sì.
Sì, tenere in frigorifero fino all'estate.
Sì, sì. Allora sì, una cassa di queste.
Buoni, anche per te, anche lì.
Wróciliśmy z małych zakupów, byliśmy tutaj na mini mercato, w sobotę jest w Clusane i kupiliśmy pomarańcze do zrobienia spremuty, czyli wyciskanego soku. Są różne pomarańcze i właśnie nam tłumaczył pan, że te do wyciskania mają taką bardzo cieniutką skórkę, że te takie do jedzenia będą najlepsze, najlepszy czas będzie w grudniu, także pamiętajcie. Kupiliśmy pomidorki, Moje dzieci uwielbiają. Co prawda to nie jest okres na pomidory, no ale na Mercato można kupić. One też nie są takie, wiecie, nie wiadomo jak spryskiwane. Przynajmniej mam taką nadzieję. Bardzo ładne, takie zdrowe, dorodne bakłażany miał. My też lubimy. Sałatę, żeby pokroić, też lubimy. I e, finocchio. <laughs> Śmialiśmy się z tym panem, bo tłumaczył nam, że nie wiem czy wiecie, nie wiem czy wiecie, że jest femina i maschio, czyli e, żeński i męski. I te słodkie do jedzenia surowe, to musi być ta męska odmiana. O, i nam tłumaczył właśnie, że różni się formą, że taki ładniejszy, zgrabniejszy to jest właśnie maschio, czyli ta odmiana męska, bo żeńskie są bardziej twarde. No i mój mąż się śmiał, że to tak jak w rzeczywistości i z kobietami. <laughs> Gruszki dla syna mojego, bo uwielbia. I tutaj jeszcze, jeśli nie widzieliście poprzedniego vloga, Wam pokażę nasze cytrynki z drzewka. I zaraz będziemy jeść obiad. Dzisiaj zjemy sobie ten makaron. Zawsze Wam polecam dobre makarony. Ten z Garofalo naprawdę jest pyszny. On się tutaj gotuje trzynaście minut. To jest półkilowa paczka i nazywa się Scialatielli. Scialatielli. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, bo to jest trudne słowo. Come si dice scialatielli? <laughs> A mój mąż widzę, że też ma. Słyszeliście? Mój mąż też czasem y, język mu się pląta. Także scialatielli będziemy jeść na obiad. Teraz to wypowie mój mąż, będzie lepiej. Ja mówię scialatielli, a ty?
Scialatielli.
Scialia, scialatielli, scialatielli.
Scialatielli.
Sos gotowy. Zobaczcie, jaki się fajny zrobił. Taki idealny, nie za gęsty, nie za rzadki, bo sos właśnie powinien być taki w miarę, widzicie, liquido, rzadkawy, by później wpił się do makaronu, żeby makaron właśnie trosz, go troszkę zabrał. Makaron też już prawie gotowy, ma być al dente. I sciagliatelli to są takie między tagliolini a pappardelle, ale bardziej tacy, takie widzicie, pokrojone na mniejsze, krótsze kawałki. Tagliatelle czy pappardelle są takie bardzo długie, a te są takie jedna trzecia, bym powiedziała. Jeśli miałabym to w tak w krótki i łatwy sposób wytłumaczyć. Już prawie gotowe.
Scialiatielli.
<laughs> Komedię.
Scialiatielli.
Zaraz nas tutaj ktoś poprawi, że to źle wymieniamy. Makaron gotowy, dodajemy sos.
Nie makaron, scial, scialatielli.
O, <laughs> nie makaron. Sciagliatelli. Bo to jest z Neapolu, z Caserty, z tamtych okolic, podejrzewam nazwa i makaron. Więc wiecie, to mm, oni na pewno to wypowiadają lepiej. Idealny moment, bo dojechała Tusia. Jeszcze damy odrobinę sosu, bo on ma być taki, wiecie, abbondante. Uuu, idealny.
Gli scialatielli.
So chi lo fa che c'è... Ale ci tam co robi, faccio una bella scarpatura.
Bardzo ładna.
Tra un attimo ti do più sugo.
Buon appetito, amore.
Ok, już basta. Grazie. Ora può assaggiare per un'ora e mezza. <laughs> Mm. Mm.
Manca solo leggermente di sale e sugo.
Eh, ma perché non volevo esagerare dopo.
Io ho messo il formaggio ed è perfetto così, se fosse stata più salata la pasta.
Mm.
No.
Jeszcze kilka słów na temat mojej stylówki dzisiejszej po domu. E, wygodne ciapciuśki, dżinsy i ten kaszmirowy sweterek, to jest body. Bardzo go lubię. Naprawdę jest mega wygodny, super cieplutki i mięciutki. Mój mąż za chwilę zejdzie, się pokaże w swoim sweterku, który też jest z tej samej firmy, która tutaj Wam się wyświetla. Dzisiaj jest ostatni dzień, by skorzystać z promocji, więc jeśli chcecie, wiem, że niektóre osoby już zamówiły na ich stronie. Mówiłam Wam o tym, o tej marce, o tym, gdzie jest to robione. W poprzednim vlogu naprawdę jakość bardzo wysoka, robione ręcznie według starodawnej metody. Jeśli lubicie i doceniacie kaszmir, tak jak ja, to możecie skorzystać. Ostatni dzień z kodem italiantaste, także przypominam o tym, jeśli chcecie. Naprawdę to body jest super. W ogóle na ich stronie bardzo dużo jest jakichś szalików, takich dodatków, swetrów i właśnie mój mąż schodzi i on ma też super sweterek kaszmirowy z ich marki, z tej samej marki. Zobaczcie, jak on jest fajnie zrobiony. On jest taki mega, wydaje się lekki, ale bardzo, bardzo ciepły. Pokazał się mój mąż. Święto, bo się mój mąż pokazał. Mój mąż nosi emkę. Jak on jest fajnie dopasowany. Naprawdę super jakość. <laughs> Non dire niente.
Eh?
<laughs> Wstydzi się. Non dire niente.
Molto bello.
Molto bello, basta.